Matruner, Lucy, Kicek i Wilczek wybrali się w podróż w minecraftowym świecie, by przeżyć przygody. Gdy trafili na polanę, ujrzeli w oddali trzy ogromne konstrukcje. Postanowili to sprawdzić. Były to trzy ogromne skrzynie, które kryły w sobie mnóstwo zagadek i tajemnic. Jeśli jesteś ciekaw, co stało się dalej, oglądaj odcinek do końca, nie zapomnij zostawić kciuka w górę i zasubskrybować kanał z dzwoneczkiem. Dzięki! Wow, zwierzaki, zobaczcie! Mamy jakieś skrzynki, zobaczcie, że udało nam się znaleźć w końcu jakieś skrzyneczki, ale jak widzieliście, tam coś płonie w ogóle. Nie wiem, co to jest. I, i, słuchajcie, może, co to może być? Ej, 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 co to może być, powiedzcie mi.
Nie wiem, ja myślę, że to jakiś, ja myślę, że to jakiś domek.
No, jakiś domek się pali. W ogóle słuchajcie, oczywiście jest z nami Lucy, zobaczcie, jest Lucy, cześć, przytul się do mnie, chodź tu. Lucy, zobaczcie, jest z nami Lucy, już takiej dawno nie było, więc mam nadzieję, że jeśli chcecie więcej e, właśnie odcineczków z Lucy, koniecznie zostawcie łapencję, mam nadzieję, że będzie tak ze dwa tysiące łapek w górę, byłoby mega super. No i oczywiście, słuchajcie, jak będzie dwa tysiące łapek w górę, to zrobimy konkurs na moje koszulki z mojego sklepu, więc jeśli chcecie, oczywiście możecie też wbić do naszego sklepu matruner kropka titris kropka com, gdzie możecie kupić koszulkę właśnie z Lucy. Lucy, uśmiechnij się do kamery. O, brawo. Albo koszulkę Kicka, albo Matrunera. A więc, słuchajcie, moi drodzy, teraz idziemy zobaczyć, co będzie w pierwszej skrzynce. Jeśli wiecie, to oczywiście napiszcie, jaka skrzynka wam się najbardziej będzie podobała. Dobra, Lucy, jak zawsze musisz mi dać te drabinki, bo ty tu już zawsze mi w tym zwyczaju miałaś, że dajesz te drabineczki. Okej, dobra, patrzcie, w ogóle tutaj ta jedna mi jest niepotrzebna, więc ją wyrzucimy do... Jaka tutaj dziura. Ostro, dobra. Zwierzaczki.
Wow.
Kicek, chodźcie, nie martwcie się, idziemy sprawdzić.
No,
Bo ja wiem, że ty na pewno się zasmuciłeś, że tam w ogóle jest taki ogień, że tam się pali wszystko, ale na spokojnie, dawajcie.
no trochę się zasmuciłem. No.
Chodźcie, wchodzimy sobie tutaj na górę. Patrzcie, o, właśnie w taki sposób, bo...
Jak myślisz, co będzie w tej skrzynce?
Ja właśnie nie wiem, coś czerwonego, nie wiem, co tam może być, ale zobaczymy. Yy, Okej. Dobra, ja tutaj wchodzę. O, jeszcze tylko jeden. O, Lucy, nie pchaj się! Wow, Lucy, Lucy prawie mnie zrzuciła, wiecie?
U, u.
Okej. Ej, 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 coś tutaj jest nie tak. O nie, yy, zobaczcie, że... Co to jest? Co wam to przypomina?
Jest. Nie wiem, ja bym drabinkę położył i zszedł tam.
Wow, dobra, to... Dobra, to schodzimy, zwierzaki, musimy zejść, zobaczymy, co tutaj mamy. To w ogóle wygląda jak remiza strażacka. Może to jest straż pożarna jest. Czekaj. O, tutaj drzwi jakieś zamykane.
Uuu, ale fajne drzwi.
O, o, jakiś alarm!
Nie! Szybko uciekać!
Alarm jest! Co jest się, co się dzieje? Ej, musimy się zorientować, patrz, bo tutaj jest ten guzik i jest alarm.
Aaa!
Dobra, ej, słuchajcie, musimy iść, bo, bo pomóc, może strażacy potrzebują pomocy. Chodźcie, nie bójcie się, Kicek. Dobra, yy, patrzcie, wejdziemy tutaj na górę. Ty, ale tutaj jakiś wóz strażacki w ogóle stoi. Co to jest? Dobra.
Wow!
Ej, jak chcecie, to zobaczcie sobie, ale idę na górę, zobaczyć, kto tam jest. O!
Strażak! Ej, tutaj jest pan strażak, chodźcie, zobaczycie. Dobra, ej, y, musimy to pogadać z panem strażakiem. Dzień dobry, panie strażaku, co pan tutaj robi? Bo słyszałem, że alarm jakiś jest, więc pan musi mi koniecznie powiedzieć, co pan tutaj robi jeszcze, czemu pan nie wyjechał na, na akcję?
Witam, witam, ja jestem strażak sam. Wie pan, wiecie co państwo, Ej, ogólnie tak, jest alarm, cały czas alarm tutaj wyje. Mamy do zrobienia kilka rzeczy ważnych, ponieważ jedna e, krowa utknęła właśnie w wodzie, trzeba ją uratować, no i powinniście wy właśnie to zrobić, ponieważ mój strażak, e, właśnie s- samochód strażacki zepsuł się i musicie mi pomóc. No ale jeszcze jed, jedna akcja, ponieważ na tym wielkim drzewie, co tam jest, utknęły koty i trzeba je też sprowadzić na ziemię. No i jeszcze jedna akcja, musicie ugasić pożar gdzieś na wzgórzu, więc lećcie tam szybko, bo, bo mogą być osoby, które potrzebują pomocy.
Panie strażaku, panie strażaku sam, my panu pomożemy, weźmiemy wszystkie rzeczy, jakie potrzeba. Dobra, tutaj jest jakiś laptop, skrzynka, Kicek, zobacz, że tu jest jakaś skrzyneczka. Wow, wiadro wody.
No. A tu bierz to szybciej i, i musimy tam szybko biec, bo jak podobno tam są jakieś postacie, tam są ludzie podobno, to szybko trzeba tam iść.
Okej. Dobra, dobra. O, chodź, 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 Lucy. Dobra. Tak, tak jest, Kicek, masz rację, musimy szybko biec, bo to będzie bardzo ciężka akcja. W ogóle, Lucy, ty wzięłaś chyba las, ten, smycz taką na zwierzęta, musisz mi dać ją, bo w tej skrzynce powinna być. No dobra, gdzie jest Wilczek? Wilczek już pobiegł, czy... Wow! Co wy mi zrobiliście? Zrzuciliście mnie! Ale zwierzaki, psotniki, chodźcie szybko, biegniemy, zwierzaki! Chodźcie, chodźcie, lecimy, lecimy ugasić ten pożar, no bo naprawdę jest tutaj kiepsko, więc zacznijmy może od y, pożaru, ponieważ jak widzicie może być bardzo, bardzo źle. To czekajcie, nabiorę troszkę wody. Yy, dobra, nabrałem wody, no i lecimy gasić ten pożar, myślę, że nam się to uda. Tylko Lucy, nie podchodź, bo ty jesteś z wełny i możesz...
Matruner, a mogę jedno wiaderko?
Co? Tak, proszę cię bardzo, Kicek, będzie razem raźniej nam yy, gasić to.
O.
Okej, dobra, jest tu pożar, ktoś się tutaj pali.
Szybko.
Wilczek, Wilczek utknął, musimy go uratować. Szybko, szybko. Szybko musimy to zrobić. Czekaj, ja muszę tu jakoś się wdrapać po wodzie. Okej, dobra. Okej. Dobra, uratuję cię, Wilczek. Uratuję cię. Uratuję cię, no, spokojnie. Nie, nie martw się. Damy radę, damy radę. Wow, tutaj naprawdę jest niebezpiecznie bardzo. Okej, dobra, tą wodę trzeba tutaj ugasić.
Ja wchodzę do góry.
Dobra, Wilczek, schodź!
Ech.
Schodź po wodzie! Wilczek! Schodź po wodzie! Gasimy ten ogień cały. Tutaj, wow, ja się podpaliłem jeszcze. Wilczek, schodź po wodzie.
O.
Na pewno ci się uda. Okej, dobra. Wow, okej. Jeszcze tylko troszeczkę. Dobra. I tutaj rozleję wodę, będę mógł się wdrapać jeszcze wyżej. O kurczę, ale tutaj jest gorąco. Normalnie nie mogę w to uwierzyć, że takie rzeczy się dzieją tutaj w Minecrafcie. Jakiś pożar. No dobra, patrzcie, gasimy to wszystko. Wodą, wodą wszystko trzeba zgasić. Okej. Dobra. Kicek, Kicek, musimy, musimy uratować ten domek, bo tak naprawdę już zostało niedużo roboty.
No.
Trzeba to wszystko pogasić. Nie, bo to się doszczętnie wszystko spali.
Ła.
Ła!
Musimy wejść na samą górę i tam na pewno nam się uda już wszystko ugasić z góry, będzie łatwiej. Wiecie? Dobra, jesteśmy takim strażakiem samym, więc to, to nie będzie aż takie ciężkie dla nas. Dobra, okej, jeszcze troszkę, jeszcze tego troszkę ognia. O, o kurczę, aż się sam podpaliłem. Dobra, teraz tylko tu.
Tam jesteś u góry?
Jestem na samej górze, no.
Ja ci pomogę trochę.
Dobra, to wchodź tutaj, Kicek, bo dobrze, że uratowaliśmy wilczka, bo wilczek tutaj utknął. Okej.
Jeszcze tu, a! Spadłem!
Wow, o Jezu.
Jeszcze tu! Matruner, tu z boku jeszcze.
Dobra, tutaj. To? Wszystko?
I tam jeszcze tam, tam, tam.
O, tam jeszcze zostało, dobra.
Ła! Tam na rogu jeszcze.
Ej, udało się. Udało się czy nie? Tutaj jeszcze troszeczkę.
Nie, jeszcze tu.
O kurczę. Dobra, tam, tam już...
To wszystko. Tam jeszcze.
Tam już przygasa, więc spokojnie, możemy już teraz pójść gdzie indziej. Słuchajcie, mamy jeszcze parę rzeczy do zrobienia. Te wiadro ja wyrzucam do wody, niech ono sobie tam płynie. Yy, albo po prostu gdzieś daleko wyrzucę hen. Zobaczcie, o właśnie w taki sposób. I szur! Poszło wiadro z wodą. Yy, dobra, zwierzaki, musimy uratować tą krowę. Gdzie ona jest? Krowa i jeszcze jakieś koty, które utknęły na drzewie. Trzeba ją uratować.
O, o.
Jest tu krowa! Lucy, daj szybko smycz! Daj szybko smycz, musimy ją uratować. Gdzie jest ta smycz? Lucy ma czy nie? Dobra, to, to czekajcie, może inaczej.
Mm. Mm.
Zrobimy jej tutaj, tutaj wyjście. Ona będzie mogła stąd wyjść i chodźcie.
A czekaj, ja mam chyba, wiesz?
No to dawaj, to bierz, Kicek. No musimy ją odprowadzić na jakąś bezpieczną odległość.
Tu. Chodź, krówko, chodź.
Dobra, dobra, dobra.
Mm, gdzie ją odprowadzimy?
Tutaj o...
To ja tutaj.
Tutaj, gdzie jest płyt? Tutaj o, z tej strony, no. Dobra, to daj, daj mi tę te, tą smycz. Ze, ze trzy, trzy smycze mi wystarczą.
To tu. Tu masz.
Okej.
I raz, dwa, trzy.
Dobra, dobra. To słuchajcie, musimy teraz wejść na, na te drzewo, bo jeszcze jakieś koty utknęły, które musimy uratować.
E, o.
Więc ja tutaj za, zaraz tutaj wchodzę i, i, i robię tą bardzo ciężką akcję. Yy, Okej.
Tylko uważaj, matruner, nie spadnie. Znaczy ja idę z całą, ale no, no bardzo wysokie to drzewo jest.
No bo tu jest za wysoko, nie? Jest za wysoko, bo jak, jak spadniemy, to naprawdę będzie z nami krucho. Kicek.
No.
Okej. Patrz, że mamy jeszcze tutaj...
To się nie pozbieramy.
Mamy tutaj w ogóle takie ułatwienie, bo są jakieś takie jakby odnogi, które... O nie! Prawie spadłem na sam dół. Słuchaj. Okej.
Tu uważaj.
Okej. O, dobra. Tutaj, o. Ty, ale normalnie strażacy też ściągają koty? Czy oni tylko pa...
No, ściągają, ściągają z drzew koty.
Czy tylko... Wow. Ja myślałem, że oni tylko gaszą pożar. Ale widocznie chyba róż, do, róż, do różnych akcji ich tutaj biorą.
No właśnie nie tylko.
Okej. Ja już jestem bardzo, bardzo wysoko. Są jakieś koty! Ej, są koty! Wow! Ten kot mnie wziął na, so na siebie, patrz. Ostro.
Uważaj, bo on może z tobą zlecieć.
Dobra. Tylko to jakaś czarna pantera jest. Ej, tu jeszcze jeden kot jest, okej. I dobra, to chodźcie, koty, lecimy. Uciekamy stąd. Okej. Mam nadzieję, że te koty przetrwają. Okej. Wow. Co tu się dzieje?
A!
Patrz. Ja, ja, ja jadę na koniu.
U.
Znaczy nie na koniu, tylko na, na panterze jakiejś czarnej. Wow! Patrzcie, te koty wi- patrz, te koty wiszą.
Jak ty to? Uważaj!
O nie, jak?
O nie.
Uważaj, bo one się uduszą.
Uduszą się?
Uciekaj szybko, no uduszą się, no bo są na linie.
Czekaj, okej. Schodzimy pomalutku, chodź, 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 kotku. Chodź, kotek. Dobra, okej. Wow! O! Ty, patrz, przeżyły! Udało się je uratować, zobaczcie, te koty są normalnie tutaj z nami. Ale elegancko, patrzcie, uratowałem te kotki. Ej, to słuchajcie, udało...
A, u, u.
O, Kicek! Ty, gdzie jest wilczek?
Prawie, no wilczek?
No.
Hmm, wilczek? Nie wiem w sumie. Pewnie gdzieś może poszedł na, no nie wiem, na ryby połowić.
Dobra, ej. Dobra. No, myślisz? No dobra. To słuchajcie, udało nam się ogarnąć ogólnie pierwszą skrzynkę, więc to był właśnie strażak sam, ale teraz zostanie nam kolejna, więc musimy sprawdzić, co będzie w żółtej skrzyneczce. Więc oczywiście zostawcie łapencję w górę, mam nadzieję, że dobijemy naprawdę sporo łapek w górę. No i oczywiście pamiętajcie, żeby zasubskrybować z dzwoneczkiem, ponieważ no już mamy trzysta tysięcy subskrypcji, więc naprawdę super. Musimy jakąś imprezkę zrobić, Kicek. No, z okazji trzysta tysięcy subskrypcji.
No, przydałoby się.
No, dobra, więc moi drodzy, zobaczcie, mamy kolejną skrzyneczkę, jest to żółta skrzyneczka. Tylko wow, wow, to jest w ogóle jakaś...
O, wilczek jest! Wilczek jest!
Jest wilczek?
No patrz tu, na żółtej.
Jest wilczek? O, dobra. Lucy, powiedz, zobacz, to jest chyba jakiś ten, pustynny, nie? Pustynna skrzynka. Jakaś pustynia, nie?
O, wilczek! Weź tam zbadaj teren.
No dobra. Dobra, czekaj, bo wilczek tutaj kogoś zobaczy, to on może zagryźć. No dobra, yy, słuchajcie, coś jest nie tak, bo, bo tu...
<laughs>
O! Kto to jest? O! Alladyn? Ej, słuchajcie, to jest Alladyn.
Wilczek nie gryź, wilczek nie gryź, wilczek nie gryź.
Ej, to jest... Czekajcie, Lucy, odejdźcie, bo to jest Alladyn, ja muszę z nim pogadać, zobaczymy, co on powie. Dobra, Aladynie, witaj, czy jest coś, czym możemy ci pomóc?
Witajcie, witajcie, ja jestem Alladyn. Y, tak, potrzebuję waszej pomocy. Już widziałem, że byliście u strażaka sama, no ale jest jeszcze jedna akcja, ponieważ y, moja księżniczka została uwięziona przez zł- takiego złego ducha, słuchajcie, który siedzi w lampie i trzeba go, słuchajcie, stamtąd wyciągnąć i powiedzieć mu, że chce się y, właśnie, żeby ta księżniczka była uratowana. Więc lećcie do jaskini i tam powinien właśnie on być. Właśnie ten Allah, nie Alladyn, to ja jestem Alladyn, przepraszam, ale ten zły duch, słuchajcie, tam lećcie szybko, uratujcie moją księżniczkę.
Panie Aladynie, to my panu pomożemy. Na pewno pomożemy. Zwierzaki, pomożemy?
No, pomożemy, jak zawsze.
O, dobra, już myślałem, że uciekłyście, nie chcecie z- mi pomóc. Yy, wiecie co? Musimy iść do jakiejś jaskini, nie wiem, co to za jaskinia jest, ale czekaj, musimy ją znaleźć, bo, bo ja kompletnie nie wiem, gdzie jej szukać.
Mm.
Yy, słuchajcie, czy Alladyn coś powiedział o niej? No nie mam zielonego pojęcia. Ty, ale...
Mówię już tylko, że jaskinia, ale gdzie ona jest?
Tu, tutaj coś jest, patrzcie.
Ej, tutaj jest coś, jakiś blok taki.
Gdzie? Pokaż.
Tylko nie wiem, czy on się niszczy.
Ech.
Weź, weź to zniszcz. O! Wow, kto to tak rozwalił?
Uch.
Lucy chyba. Okej.
No ja swoją siłą.
Okay. Słuchajcie. A to ty...
Jestem silny.
Dobra. Ej, słuchajcie, to idziemy sprawdzić. Musimy znaleźć jaskinię i ponoć tam jest właśnie uwięziona gdzieś księżniczka w jakiejś lampie, ale tego... Ym, tego... Jak on ma? Jim się nazywa chyba, nie? To się nazywa Jim.
Chyba Jim.
Wow.
A Alladyn nie powinien być też z tym w lampie?
Wow. Ty. Nie wiem, nie mam pojęcia, czy, czy, czy to jest Alladyn, to jest chyba to jest Alladyn, ten, ten, ten pan, co, co tam był, go widzieliśmy. Albo to ten duch Alladyn.
No tak, ale on nie powinien siedzieć w lampie?
No nie wiem właśnie, dobra, to wychodzi, wchodzimy? Zwierzaki, schodzimy. Dobra, wow, wow, dobra, wow, wow.
No, no ale jak wrócisz potem? O, żyjesz?
Tak, żyję. Słuchajcie, udało nam się wskoczyć. Dobra, Kicek, jaki hardcore.
Wow! O.
Dobra, wilczek, Wilczek gdzieś został na górze, ale dobra, nie martwmy się tym.
Skok na bombę.
Musimy znaleźć tą lampę, chodźcie, będziemy szli. Ja wezmę tylko pochodnie, żeby było można, słuchajcie, tutaj gdzieś coś zobaczyć. Okej, dobra. Lecimy, lecimy na dół. Okej. Tutaj są w ogóle pochodnie, więc myślę, że tak, to tędy droga. Ja, tak mi się wydaje, że tutaj powinniśmy iść. Czekaj, czekaj, ja tutaj postawię tylko gravela i możemy... O, patrzcie, jest jakaś lampa.
Skrzynka.
Lampa. I słuchajcie, wow, patrzcie, co to jest?
Lampa? Hmm.
Wow, patrzcie, to, to jest jakiś duch i to jest mój duch.
U.
Ej, duchu, masz przywołać yy, księżniczkę dla Aladyna. Nie wiem, dlaczego ty tutaj w ogóle yy, zamieniłeś się we mnie, więc szybko musisz to zrobić, nie odwracaj się ode mnie. I jak przy... O Jezu, przepraszam cię, duchu, tylko nic mi nie rób. Jeśli ma... wrócimy tam do właśnie skrzynki żółtej, to ma już tam księżniczka być, więc, więc mój drogi, lepiej, żebyś to zrobił w tym momencie. A my, słuchajcie, zwierzaki, idziemy sprawdzić, czy będzie tam księżniczka. Więc chodźcie, chodźcie, idziemy zobaczyć. Więc oczywiście sprawdzimy to wszystko dokładnie. Wychodzimy z tej przeklętej, słuchajcie, jaskini yy, i chyba, chyba gdzie to było wyjście? Tutaj, nie, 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 tutaj wyjście jest. O nie, już nie pamiętam. Słuchajcie, źle posze- poszliśmy. Powrót, powrót. To gdzieś, to gdzieś na górę.
Hmm. Którędy było wyjście?
Tutaj, o, Lucy, zrób przejście. O, okej.
Tędy?
Dobra, o, superancko. No i słuchajcie, musimy tutaj jakoś wyjść stąd jeszcze, więc yy, wodą nie da rady chyba.
Hmm. Ja bym drabinki postawił.
No dobra, to stawiaj drabinki i wchodzimy.
Hop.
I wchodzimy na samą górę i tam zobaczymy, co będzie. Oczywiście. Okej, Lucy tutaj stawia drabinki, jak oczywiście do niej to należy. O, dobra. Yy, czy, słuchajcie, myślicie, że już księżniczka wróciła? Do, do skrzynki? Yy, jak sądzicie?
No, nie wiem w sumie.
Lucy, jak myślisz? Lucy? Myślisz, że już księżniczka jest w skrzynce?
Tak? Nie wiem, dobra, Lucy, nie wiadomo co ona mówi, ale dobra, moi drodzy, więc za momencik zaraz dowiemy się, co będzie, czy będzie właśnie w tej żółtej skrzynce właśnie ta księżniczka. Okej, to tylko zostanie nam wejście tutaj przez tą dziurę i zaraz sprawdzimy, czy ta księżniczka faktycznie już jest, wróciła. Yy, dobra, Lucy, i co? I co, widać coś?
No i uwaga, i...
O!
O, jest księżniczka!
Jest księżniczka, patrzcie, udało się uratować dla Aladyna tutaj jego księżniczkę, więc superancko udało się właśnie dzięki waszej pomocy, więc oczywiście zostawcie łapencję w górę. Mam nadzieję, że strzeliliście w tym momencie łapencję, bo naprawdę mam nadzieję, że dobijemy dwa tysiące łapek w górę. Jak będzie, to oczywiście e, zrobimy dla was konkursik na koszulkę Matrunera, Kicka albo Lucy, więc wbijajcie tutaj łapencję, piszcie komentarze i zaraz będziemy patrzyli i właśnie czy os- takie osoby by chciały koszulkę mieć.
A matruner...
No.
Matruner, no bo patrz, bo tu taki fajny kurczak jest. Y, może będziemy go mieli no potem. Y, mógłbyś go wziąć?
Dobra, to, to czekaj, ja zagadam z nimi, a ty możesz sobie wziąć. Czekaj, Aladyn, yy, księżniczko, super, że udało wam się tutaj ogarnąć, yy, że, że, że już jesteście razem, więc super. Dobra, to my idziemy, do, do widzenia, do widzenia. Chodźcie, zwierzaki, uciekamy, uciekamy.
Do widzenia! Szybko, szybko, szybko!
Dobra, to jak stąd wyjść? Lucy, szybko ra na ratunek z tymi drabinkami.
Yy, drabinki!
Z drabinkami, Lucy, na ratunek, szybko.
Szybko! Hopa!
Dobra, o, i tutaj już wyjdziemy stąd. O, epicko. Dobra, tutaj już się uda. Okej. Dobrze, więc wychodzimy stąd i słuchajcie, zostanie nam ostatnia skrzyneczka, więc mam nadzieję, że to będzie już naprawdę punkt kulminacyjny dzisiejszego odcinka i będzie trzeba sprawdzić, co będzie w niebieskiej skrzyneczce.
Dobra. Wow!
Okej. Lucy tutaj, jak widzicie, pchnie się do góry. Do Lucy, dawaj, come on, come on, come on.
E!
O, dobra, tutaj musicie to zrobić. Okej, ja troszeczkę będę z tyłu za wami szedł. Wow, Lucy na sam dół spadła. Okej. Ej, tutaj jest Superman, patrzcie.
Superman, wow!
Superman, wow, to on umie latać, zobaczcie, to jest naprawdę yy, epicki gościu. Trzeba z nim tutaj pogadać, słuchajcie, schodzimy na dół.
Tylko trzeba też trochę na niego uważać, bo on ma laser z oczu.
Wow, naprawdę? Dobra, to trzeba z nim pogadać.
No.
Dzień dobry, panie Supermanie. Yy, jak zdrówko, czy wszystko w porządku?
A dziękuję, dziękuję, że pytacie. Bardzo mi miło, ale jestem troszkę wkurzony, wiecie czemu? Ponieważ, panie Kicku, zobaczy pan na mój, y, tutaj moje logo. Widzicie?
No właśnie widzę, to takie jakieś dziwne, to nie jest S.
Właśnie brakuje tej literki i powinniście pomóc mi i odnaleźć te S właśnie. Więc lećcie szybko, ja wam mam cię w skrzynce potrzebne rzeczy, żeby wam się udało coś ogarnąć. No i słuchajcie, lećcie i znajdźcie y, właśnie te, te, właśnie te S. Także jak naprawicie, to będzie super.
Panie Supermanie, to szybko, zaraz panu pomożemy. No bez problemu, pan będzie miał tutaj już te S zrobione. Tylko czekajcie, co to jest? Wow, słuchajcie, to jest w ogóle jakiś cyk.
Co tam było? Co tam było?
W ogóle wiecie co? Jak, będzie, jak będziemy mieli to, to, to taki, o, o coś takiego, to game moda możemy wpisać. Ej, słuchajcie, dobra, spróbujemy to?
Wow.
Dobra, to ja stawiam to, uwaga.
No.
Wow, patrzcie. Okej, okej.
U, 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 unoszę się, unoszę się.
I patrzcie, możemy wejść w to i będziemy mieli game moda. Wow, patrzcie, ja też lecę, jak Spider-Man.
U.
Okej, dobra, patrzcie, jestem, mogę, mam game moda, możemy lecieć jak, jak Superman.
Jo. Umiem latać.
Wow, patrz. Dobra, musimy znaleźć, słuchajcie, jakiś trop. Kto mógł ukraść te S? Słuchajcie, nie wiem, na ziemi coś trzeba poszukać. Kicek, szukajcie, może coś znajdziemy. Patrzcie, jestem Supermanem.
Mm.
Wow, dobra. Ty, jest tutaj jakiś ślad, to jest jakaś czerwona, czy to jest krew? Czy to jest barwnik? Nie wiem, musimy to znaleźć. Chodźcie, pójdziemy. Okej, tu jest tego więcej, więc lećmy. Chodźcie, chodźcie, lecimy. Wow, wow, wow. Ej, słuchajcie, trac, straciłem moc. Ej, nie mogę...
O, nie, nie.
Wow, samo mi się wpisało Game Mode zero. Tutaj, tutaj w jaskini...
Mm, Ja, to, ja też straciłem.
Tutaj w tej jaskini już nie ma tego, tej mocy takiej game, modo, game, game modowej, więc bardzo słabo.
Wiesz co, mogłeś wziąć ten blok ze sobą, to byśmy mieli go ciągle.
A, no, no to dobra, to zobaczymy. Chodźcie, patrzcie, tutaj jest y, dalej ten barwnik, tylko... Wow, to jest w ogóle jakoś wysoko.
Mm.
Dobra, zejdźmy tutaj, chodźcie. Kicek, Lucy.
A, uh.
Dobra, tylko patrzcie, że tam jakaś skrzynkę, skrzynkę widziałem, ale no teraz nie wiem, jak tam się dostać.
Tylko jak się tam dostać?
Czekajcie. O! Ej, tą bombą może uda się, patrzcie. Ja zrobię tutaj przejście.
A skąd ty to masz? Bo nie wiem.
No tej skrzynce było. Dobra, i od razu, od razu wyjście stąd zrobię, patrzcie.
A.
Zrobimy wyjście od razu. Okej. Czy da radę nam się tutaj na samą górę wydostać? Wow, patrzcie, co tu się dzieje. Wow! Jeny, Chryste, panie. Zobaczcie, że tutaj musimy jakoś się przedostać na tutaj do skrzyneczki. I zobaczcie, że czy coś mamy tutaj? Tak, patrzcie, dziesięć antibloków mamy. No to epicko. Bardzo superancko.
Wow.
Więc słuchajcie, musimy iść, y, sprawdzić. Wow, dobra. Musimy... O, nie, ja jeszcze ktoś mnie popchnął. Dobra, musimy iść sprawdzić.
Mm, na pewno nie ja.
No co za cholera do mnie... Ach. Killer. Cicho, cicho. Okej, zobaczcie, że tutaj jeszcze jesteśmy przy samej, na samej górze, więc możemy wracać do Supermana i naprawić mu ten napis. Okej, gdzie jest to wyjście? Gdzie ono było? Gdzie ono było? Tutaj, tutaj. Tędy mamy iść, zwierzaki. Dobra. I, i teraz, o co?
No już idę.
Wow. Czekaj, bo tutaj brakuje jakiegoś bloczka. Yy, wiesz co? Zrobimy tak i tak. O, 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 o. I teraz możemy wyjść stąd. Czekajcie, jak to? Gdzie to wyjście było? Tu.
A bo ty tu zrobiłeś tego, patrz, bo ty rzucałeś tymi bombami i to przy, przy ten.
Patrz, one spadają. To jest w ogóle jakiś od... grawitacyjny blok.
O!
Nie wiem dlaczego tak jest. No dobra, dobra, uda się. O nie! Kto mi tutaj wykopał ten? Dirta pod nogami. I przez was spadłem. Kto to taki cwaniaczek, taki żartowniś? Kicek, ty?
No jak to ja? Ja zawsze po twojej stronie.
No ja wiem. No dobra. Ej, słuchajcie, wyrzucimy te bloczki. Szybko gdzieś daleko. To wyrzucimy też. Okej. Ciekawe, czy trafię do tego drzewa. Doleci? Wow, patrzcie, ale poszło. Dobra.
I siu!
O, dobra, lecimy oczywiście do Supermana, naprawiamy jego logo i myślę, że to będzie, słuchajcie, yy, właśnie tutaj już finał tego naszej przygody dzisiejszej, więc oczywiście, wow, dobra.
Matruner, a nie czujesz, że możemy już latać? Bo tak trochę się już unoszę.
No można, można, dobra, więc słuchajcie, dobra, więc ja tutaj muszę tylko naprawić tego, o kurczę, dobra, muszę Game Mode jeden, wow, patrzcie, ja latam, można tutaj latać, słuchajcie, przy tym bloczku można latać, więc słuchajcie, mam nadzieję, że film wam się spodobał.
U, u.
Jeśli tak, koniecznie zostawcie łapencję w górę. Jak widzicie, my latamy jak Spider-Man, więc naprawdę epicko. Więc słuchajcie, do usłyszenia. Ja jestem matruner kropka p l, był ze mną Wilczek, Lucy oraz Kicze-, Kicek. Także do usłyszenia, wbijajcie do naszego sklepu, link w opisie matruner kropka titrix kropka com i widzimy się już niebawem. Pamiętajcie o subskrypcji z dzwoneczkiem, strzelajcie łapencję, piszcie komentarze, która skrzynka wam się najbardziej podobała i do usłyszenia. Hejo!